Siemaneczko, meczki, dzisiaj wam pokażę, jak prawdopodobnie, nie wiem, czy to działa, ale usłyszałem od kogoś, spróbowałem i trochę mi szybciej gry działały. Jak dodać sobie RAM bez kupywania go. Właśnie potrzebujemy pendrive'a, chociaż 7 lub 6 gigowego albo 4 gigowego, ale to jest mniej polecane. Wchodzimy po prostu do gry i szukamy naszego tego. Gdy już znajdziemy, musimy kliknąć prawym przyciskiem myszy, potem kliknąć właściwości. Musimy, jak mamy ogólne narzędzia, sprzęt, udostępnianie, musimy kliknąć Ready Boost i użyj tego urządzenia. I klikam zastosuj. Musimy poczekać, aż się skonfiguruje. Klikamy OK i widzimy, mamy już ten. No to mam nadzieję, że pomogłem. Ja się z wami żegnam. Cześć, na razie. Pa.